Witam Was, ja jestem Kira i zapraszam na taki krótki odcinek pytający, można tak to nazwać, bo chcę Was się zapytać w tym odcinku, czy chcecie serię z gry FIFA trzynaście z trybu kariery. Czyli jak to będzie wyglądać? Będę nagrywał dwa, trzy odcinki dziennie. Jeden odcinek będzie składał się z jednego meczu plus tam coś robienie przy zespole i tak dalej. To będą takie krótkie, dziesięcio-dwunastominutowe max odcinki. I czy chcecie z czegoś takiego serię? A dzisiaj akurat teraz zagram sobie jeden mecz, tak szybko, ogólnie dla testu. Yy, dla testu zobaczę w ogóle, jak to wygląda. Jak wygląda nagrywanie, jak będzie szło FIFA mi trzynastkę podczas nagrywania. Zagramy sobie Juventusem. No nie, Juventus kontra Juventus to nie za bardzo. Więc proszę Was tam napisać w komentarzach, czy, czy chcecie serię z FIFA trzynaście. Ja oczywiście wtedy bym sobie wybrał jakiś klub. Nie wiem kto jeszcze jaki, to bym się zastanowił. Ale mówię, to będą takie krótkie odcinki, dwanaście minut, max piętnaście, tak żeby każdy mógł sobie popatrzeć. Bo w miarę było, w miarę, w miarę ciekawie. Kim by tu teraz tak zagrać, żeby zobaczyć, hmm... No nie, z polskiej ligi to nie mam zamiaru nikogo brać, bo prędzej się zdenerwuję. Może się wkurwię. Ale dobra. Zagramy sobie Borussią. Z naszym trio. Hem, hem, hem. Hiszpania, Holandia, Irlandia, Meksyk, Niemcy, Norwegia, Polska, Portugalia. Eee, szukam, szczerze powiem wam, jednego klubu, lecz nie ma go tu. Hmm. Szwecja, Włochy, nie ma Ligi Ukraińskiej, szkoda. Hem, hem, hem. No to może coś innego. Albo dobrze, zagramy już więcej. Dawajcie mi tu Ligę Niemiecką. I zagramy sobie Borussia kontra Bayern Monachium. Taki szybki meczyk. Dobra, dobra. To przebijmy, bo mnie to tam mało co obchodzi. I to lecimy. Mam nadzieję, że głośność jest dobra gry.
Na którym na co dzień swoje Borussia Dortmund.
Dlatego mówię, chcę nagrać taki odcinek testowy,
Ten mecz komentować będą dla
żeby zobaczyć, że wszystko jest dobrze ustawione.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Jezu, dawno nie grałem w FIFA. Zobaczymy, jak mi idzie.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania. Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Aj, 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 aj.
Wspaniale przechwycił.
No, Borussia coś...
Trzeba pochwalić go za to podanie.
Właśnie myślałem Borussią zacząć z, z, jak już karierę.
Podał do partnera. Wspaniała okazja!
Aj, dawno nie grałem w FIFA.
Nie dał rady do końca. Strzela!
Mm.
Niesamowite, pudłuje! Ależ miał znakomite podanie.
Ładny, ładny strzał. No niestety, nieudany. Zobaczymy, jak to będzie dalej w tym meczu. Błaszczykowski. Nasze dobre trio.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Dobrze. Nie mam tu do kogo zagrać, trzeba się wycofać i poczekać na partnerów.
Ale znakomicie!
Dobry strzał głową, ale no niestety Neuer się okazał w tym momencie lepszy. No, wybijaj, wybijaj to.
Arena dzisiejszego meczu Signal Iduna Park jest największym stadionem piłkarskim w Niemczech. Po przebudowie może on pomieścić ponad osiemdziesiąt tysięcy kibiców.
No ładnie, ładnie obrońcy. Bardzo ładnie. Wypuśćmy.
Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie.
Aj, źle.
I Schweinsteiger.
No, mam nadzieję, że się wypowiecie miło w komentarzach na temat y, tej serii.
Jest szansa na dobrą akcję, pokazuje się tam na wolnej pozycji partner z drużyny.
Mam nadzieję, że będziecie chcieli. Może...
Będą kontratakować.
Może będzie ciekawie. Ja będę starał, jeżeli będziecie chcieli taką serię, ja będę starał się wrzucać po dwa, może na trzy odcinki dziennie.
Znakomite dośrodkowanie. Szkoda, ale spalony był.
No, ale to będzie po jeden meczyk. Taki szybki, plus tam też robienie przy składzie. Transfer, nie transfer, chyba że nie będzie okna transferowego, to będzie tylko chwila mecz i no to będzie koniec odcinka taki. No dzisiaj taki testowy odcinek, jak to w ogóle będzie wyglądało, jaki faul.
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę.
Nie.
Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
A co tu jeszcze kartki byś chciał?
Nie czekał, już rozpoczęta gra.
Ajajaj.
No zobaczymy, co przyniesie ten wślizg.
No Bayern tutaj nie naciska. Rzućmy sobie piłkę na drugą stronę. Ten, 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 zagrajmy to środkiem. Szybko do przodu, Lewandowski.
Blisko pole karne, może strzelać.
I Polak już jest w szesnastce, ale niestety ten strzał nie był na tyle precyzyjny, żeby teraz zrobić też dośrodkowanie.
Czy to szansa? Odbił piłkę. O to chodziło.
Nie, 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 nie.
Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Było widać w tej interwencji sporo nerwowości.
Nie, niestety nie. Hmm.
Sędzia pokazuje wyrzuconą od rzutu z autu.
Gram, o ile się nie mylę, na zawodowcu. Aj, aj, aj. Ja no mówię, no nie grałem dosyć dawno.
Poza piłką linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Brawo, ładnie podał. Podanie w pole karne.
No i słabo dośrodkowana ta piłka, bardzo słabo.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Ach, nie udało się to prostopadłe podanie. Lubię takimi podaniami zagrywać.
Javi Martinez.
Bardzo jest łatwo otworzyć z tego drogę do bramki sobie.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. A teraz przy piłce Robben.
A, uda się, udało się, udało się odebrać bardzo ładnie.
Przejęli.
No, tylko byle szybką kontrę. No, to już z Błaszczykowskim to nie będzie takie proste.
Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę?
No, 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 aj, szkoda, mogłem to wcześniej zagrać, widziałem go już wcześniej.
Ależ bramkarz będzie mu wdzięczny.
Gdybym to zagrał tak ładnie wcześniej, to byłoby szansa na jeden zero dla Borussii.
Teraz Robben.
Ja myślałem, że jak już tą karierę tam sobie Borussią zaczął, a później już mogę w każdej, znaczy nie w każdym, no po sezonie będę mógł odejść do innego klubu.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku?
Aj. No, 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 panowie, panowie.
Dobrze podał. Strata w ataku.
No, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Piszczek, jak to on, ale nie.
Może być groźnie.
Zablokowali dośrodkowanie.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Tu się rozgrzewają piłkarze.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
My dośrodkowujemy. Pole karne i główka, no.
Jest uderzenie głową na bramkę.
Gdyby to była FIFA osiem, to by każde dośrodkowanie kończyło się prawie bramką z mojej strony. Mecz będzie ustawiony na cztery minuty.
Rezultat do przerwy zero zero.
Więc to mówię, to szybki mecz. Chyba że chcecie na dłużej, no to piszcie mi w komentarzach. To się dostosuję.
Niespecjalnie widać Afryka.
Jeżeli będziecie chcieli na dłuższą, na dłuższy mecz.
Tak, trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
Tak, tu będzie przypadek.
Spójrzmy, Błaszczykowski przedziera się w pole karne.
Pyk. A, jednak. Ale jest jeszcze aut dla mnie, dobrze. To mądrze ten aut rozegrać. No tak. Jak ja mówię mądrze, to zawsze muszę spierdzielić.
No, piękny przechwyt, nie ma już szansy na gola. Piłka chodzi jak po sznurku.
Mhm, mhm, jak po sznurku, tak. Zwłaszcza Borussii.
No i wślizg.
A!
Ależ walka o piłkę.
No gdzie? No, no, no panie. Sędzia gdzie jest? No tak. Nie mam do kogo zagrać. Weźcie mi się tu pokażcie środkiem.
Świetne podanie.
No, nie przebije się, no właśnie. Będę tu skrzydłem.
Nieudana akcja.
A i tu w nogi nie, nie było faulu. Czyste odebranie. Szybka kontra do Błaszczykowskiego.
Oddał piłkę.
Piłka. Błaszczykowski dośrodkowanie. Niestety.
Skutecznie przerwali tę akcję.
Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No Bayern ma kontrę, ale nie.
Piłkę przejmują rywale.
Bardzo dobrze. Dobry, ładny powrót.
Blisko pole karne.
<clears throat> Próbujemy jeszcze raz dośrodkować.
Czy będzie dośrodkowywał?
No nie, no panowie, panowie, bez takich.
Celnie, dobrze. I...
Ładne dośrodkowanie, ale...
Piłka, ależ parada!
Mm, mm, Neuer jednak. No tak, to był dosyć prosty strzał do obrony, więc...
Obydwie drużyny próbują objąć prowadzenie, jednak dzięki doskonałej interwencji bramkarza nadal mamy remis w tym meczu.
Taką piłkę to Neuer... Oj, błąd u Bayernu, proszę. Dziecinna strata piłki.
Rozpoczną grę od rzutu z autu.
Tylko nie wiem, ja się nie martwię.
Piłka wzdłuż linii bocznej. To podanie przepiękne prowadzone.
No tutaj te dośrodkowania nie wychodzą. Ja dosyć ciężko mi jest się przebić przez obronę Bayernu środkiem.
Idealny wślizg, można powiedzieć, wzorcowy.
Próbujemy jakoś środkiem się przebić. Nie, musimy na skrzydło zagrać.
Przekazał piłkę partnerowi.
No Błaszczykowski, pokaż skilla.
Piłka w pole karne.
I no i znowu to dośrodkowanie nie wyszło.
Piłka zatrzymana przez rywala i wybita.
Coś czuję, że będzie dogrywka, bo niby odcinek testowy taki, ale...
Sędzia zastosował tutaj przywilej korzyści. Czy poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
Co, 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 co? Dobra, zmieniajcie. Ja powiem wam, że mało robię zmian.
Druga połowa spotkania. Remis.
Nie bawię się w to.
Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza.
Oj, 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 Ribery. No, dobrze, nie doszedł.
Gra będzie wznawiana od bramki.
Francuzik nie doszedł do piłki, więc jest dobrze. Chyba za mocno, chyba za mocno, tylko puścili. Nie, dobrze jest, dobrze jest.
Robi się niebezpiecznie. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Dobra interwencja obrony.
Mm, tak.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Ależ precyzja, niesamowite zagranie.
No to teraz trzeba to skontrować. Dobrze, dobrze, Błaszczykowski, idziesz, idziesz!
Dlaczego ciekawa akcja.
Błaszczykowski jeden zero! Cóż za piękna akcja Borussii.
A jaka bramka!
Fenomenalna akcja. To jest to, co lubię. Prostopadłe podanie i...
Nie, jak zrobił to Jakub Błaszczykowski.
To musiał być gol. To już musiała być bramka. Fenomenalne to zagranie do Błaszczykowskiego. Pięknie uderzona piłka.
Długo kazali nam zobaczyć pierwszą bramkę w tym.
I mamy jeden zero. No, czyli to będzie na krótki odcinek.
Mamy już drugą połowę.
<laughs> Hem, hem. No ale no nie mówmy, jeszcze nie, nie kończymy meczu niestety.
Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił.
Aj, nie dojdę, nie dojdę, nie dojdę, nie dojdę niestety. Holziger nie dał rady, za wolno.
Javi Martinez.
Tu naciskam, ale nie.
No, udało się przejąć.
Byle teraz obronić ten wynik to. Bayern Monachium jest naprawdę dobrym klubem.
I zacznie Bayern Monachium od wrzutu.
W tym sezonie już na mistrzostwo, już Borussii nie popuścił.
Oj, dojdzie Błaszczykowski, doszedł, doszedł.
Brawo za to podanie.
Będzie kolejna idealna okazja na strzelenie bramki. No niestety, gdyby to podanie doszło, mogło być dwa do zera.
Brawo! Zdecydowanie świetnie wybił tę piłkę.
Bardzo dobry pomysł.
Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Bardzo dobry pomysł, no.
Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala.
Dobra, panowie, zmieniajcie się. Nie przedłużajmy. Co tam wchodzi?
Zmiana w drużynie Bayernu Monachium.
Gustavo Schweinsteiger schodzi. Nie tu, nie tu miało być zagranie.
Czy to wykonał?
Ach, broni Neuer, ładnie.
Koniec coraz bliżej. Rzut rożny. Prowadzą jedną bramką, ale mają szansę na podwyższenie wyniku.
Ładnie obronił.
Fantastyczna interwencja.
Koniec meczu. jeden zero dla Borussii. A, jedna taka szybka, ładna akcja, bo tak to mecz dosyć wyrównany.
Wszyscy kochamy oglądać takie piękne akcje jak dzisiaj, ale przyszli sami z siebie.
No, to bym powiedział tak. Proszę w komentarzach, jak proszę was, jakście chcieli taką serię, piszcie w komentarzach.
Szkoda, że gwizdek sędziego spektakl. Wiele na podsumowanie, ale nie ma co mówić.
Jeżeli nie, no to trudno.
To po prostu było wydarzenie futbolowe.
Może coś innego wam przypadnie do gustu.
Żegnam Państwa, komentował Dariusz Szpakowski.
No i co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Zapraszam na moje kolejne odcinki. No i do zobaczenia, pa pa.